Witam w kolejnym krótkim filmiku. Jesteśmy na spacerze w przepięknej aurze śnieżnej. Wszystko białe, piękne punkty widokowe. Wszystko w bieli. I zaraz może jeszcze pokażę fragmenty punktów widokowych, takich mniej standardowych. A w użyciu Aleksandrę, niszowa marka w fioletowym flakoniku, które pachną jak bardzo szlachetny owocowy gourmand, chociaż nazwa i tak dalej tego nie sugerują, w sensie sugerują w ogóle zupełnie inny klimat zapachu. I testowo pewien zapach z serii wetiwerowej, akurat wersja Vetiver Grapefruit, są również inne. Vetiver Smoke, Vetiver Whisky, Vetiver, generalnie z różnymi dodatkami. Dosyć blisko siada na skórze ten zapach i raczej początek jest taki mocno grapefruitowy i to wszystko się tak osadza, lekka wetiwerowość, ale taka bardzo niuansowa, taka blisko skórna, a grapefruit się robi taki słodkawy, nie jakoś zasłodzony, nie jakoś syntetyczny, ale nie uważam ten zapach za udany wetiwerowo-grapefruitowy zapach na pierwszy rzut oka. A jest to droga seria zapachów, może te inne wypadną lepiej. Tam jeden mnie też ciekawił, bo to owoce z wetiwerem, ale tego rozbiórka się nie udała. Jeżeli chodzi o połączenie vetiver grapefruit, to są ciekawsze na rynku, chociażby z marki PMP, czy też pewien zapach Bogdana z Parfum Craft, także ten raczej się nie wyróżnia. Pewnie słychać, jak hałasuje śnieg, skrzypi. Może mi się uda trochę punktu widokowego. Chociaż nie, ja chyba na jakiś blok teraz. O, tam w oddali, bo tak to chyba na blok skadrowałam. Okej. Tam jeszcze jak mi się uda skadrować, ale coś chyba ciężko, bardziej chyba na zdjęcie. Jest fajne miejsce, że widać, chociaż o, momencik. Fajne miejsce z drzewem, ale w tym słońcu nie jestem w stanie tego skadrować. Tu chyba jakoś widać. Nie, chyba dalej coś chyba blok kadruje. Może teraz tam? Bo to jest takie, że jest kawałek bloku i w oddali duża część pięknie widokowa. A tutaj, gdzie lepiej byłoby bez tego bloku, to z kolei są <laughs> drzewa. To jest tak dobrze widać, bo drzewa są bez liści. Ale chyba bardziej zdjęciowo się to udaje uchwycić. Nie wiem, może potestujemy jeszcze te inne wetiwery dzisiaj. Wydaje mi się, że ten smoke i whisky pasują też może nawet bardziej na skórę męską. Zresztą w ogóle wetiwer to jest ciekawszy motyw na skórę męską. Mało który zapach wetiwerowy według mnie jest taki faktycznie nadający się na skórę damską. Dosyć uniseksowy, bądź też nawet bardziej na skórę damską. Jest pewien wyjątek w sumie z Byredo, jest też pewien wyjątek z Rouge Blanc Rouge, ale to są po prostu wyjątki. Ale wytrawny grapefruit z wetiwerem Bardzo ciekawie to wszystko jest właśnie zrobione w tych zapachach, co mówiłam, i pięknie się nosiły te PMP. Anti-anti, jak dobrze pamiętam. Chociaż ja się tego w ogóle po tym zapachu nie spodziewałam. A Blade Runner w wersji Parfum Craft nie pasował mi w ogóle do klimatu Blade Runnera, ale faktycznie był taki wetiwerowo, rabarbarowo, grejpfrutowy. Takie kontrasty cierpkie i ta surowość wetiweru. Jako taki aromatyczny, dystansujący, taki też surowy, <clears throat> sporą dozą takiej właśnie wytrawności, a mało jest jednak wytrawnych zapachów. Cały czas, o, może tu będzie widać, trochę widać Stena Line i Sea Towers. No, Sea Towers to ja chyba pokazałam, ale czy Stena mi się udało? Chyba nie.